Ja byłam na Runmageddonie.
Zarąbiście.
Kilka słów na temat przeszkód.
Weźcie Jarka albo Marka.
Nie pogryzę, obiecuję.
I teraz to puści na pewno.
Bardzo fajnie, w ogóle jestem zaskoczona, że w ogóle można stworzyć coś takiego.
Zawody w Sopocie zazwyczaj są szczególne. Mamy fantastyczną pogodę, fantastycznych kibiców, zawodników co niemiara. Mamy mnóstwo przeszkód. Tutaj jest naturalnie pełno przeszkód końskich.
Zaczynamy zabawę!
Roznieście tą budę! Ciepła woda?
Tak, bardzo.
Przyszliśmy tutaj bawić się razem z całą ekipą ludzi, którzy startują.
Więc dla was to jest zabawa.
Tak, dla nas to jest zabawa i myślę, że dla tych wszystkich, którzy startują też.
Dobra, dziękuję bardzo, gratuluję. Dzięki.
Dzięki, jesteśmy brudne tak. Przyszłyśmy kibicować Tadeuszowi z numerem sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Macie przepiękne stroje, kto wpadł na ten pomysł?
No, mamy takie, takie chomiczki w głowie, które tam w kołowrotku takie pomysły wymyślają, więc to chomiczki wymyśliły.
Wykazujemy się jak zwykle inwencją, tworząc kolejne przeszkody. Drabina na trelinki. Z nowości e, mamy na tej edycji przeszkodę pod tytułem Indiana Jones, gdzie trzeba się przebujać na linię nad przepaścią.
E, mamy też e, przeszkodę pod nazwą Trumna, gdzie trzeba się przeczołgać przez e, zaciemnioną strefę, e, tak żeby to poczucie dyskomfortu jednak się pojawiło. Mamy wilcze doły do przeskoczenia, wilcze doły, do których trzeba wpaść. E, mamy jak zwykle zasieki, liny, ściany. Także e, ludzie przybiegają, mówią, że najlepsza impreza z dotychczasowych.
Przeszkoda, która ci się najbardziej podobała?
Czołganie!
Czołganie, po prostu czołganie.
Pod drutem.
Ale, ale, ale nie jeść tego piasku. <laughs> Lubię to. Lubisz.
Bardzo nam się podobało i tak po tych pięciu kilometrach wreszcie się rozgrzałam, mogłabym biec dalej. Jest nas dwadzieścia osób, e, dziewczyny i faceci, bo jest też wieczór kawalerski. E, po naszym pierwszym Runmageddonie klasiku w Sopocie stwierdziliśmy, że to jest bardzo fajny pomysł na taką imprezę. No a jak jest wieczór kawalerski panieński, trzeba się odpowiednio ubrać.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam!
Dopiero się zaręczyli, ale zaraz po biegu powiedz mi, co was, co cię do tego skłoniło?
No adrenalina, no tak noszę przy sobie pierścionek generalnie na wszelki wypadek i tak uznałem przy pływie emocji, że no to chyba teraz, no.
Tak dla potwierdzenia powiedziałaś?
Tak.
A ile już jesteście razem?
O, co to wie, za dwa tygodnie chyba, nie?
Co teraz czujesz?
Chyba się nie da tego opisać.
To jest słowo na K.
Na K? I co z tą linią?
E, ciężko. Ciężko generalnie, ale no troszeczkę... E, tak. <laughs> Trochę mi się jaja skurczyły po tej wodzie z lodem, także no to było najgorsze.
Moje jajka!
A skoro poprzednie imprezy były e, rewelacyjne, no to ta jest jeszcze lepsza. Mamy zaplanowane jedenaście edycji na ten rok.
Po co mi to wszystko?
Jak chodzi o Myślenice, no to jest pierwsza edycja górska. Boję się tylko, że może być za ciężko.
Nie ma lekko. Nie ma lekko, Runmageddon.
Teraz pokaż do kamery, ile mamy siły razem, no. O! <laughs>